No to cześć, słuchajcie nas od poniedziałku do piątku, pomiędzy godziną 7 i 11 rano. Nie słuchajcie nas w sobotę i w niedzielę. I też nie zdradzajcie nas, nie słuchajcie innych. Słuchajcie tylko nas. Słuchajcie Radia City, radia, które słucha.
Jerzy Izdebski Talk Show.
Radio, telefon i konstytucyjna wolność słowa.
Jerzy Izdebski Talk Show.
To jest radio, które rozmawia.
Jerzy Izdebski Talk Show. Od poniedziałku do piątku, od 7 do 11.
Teraz dopiero rozmawiamy.
Jerzy Izdebski Talk Show.
Oczywiście.
Od poniedziałku do piątku, od 7 do 11.
Здравствуй, созданный волей народов, великий, могучий Советский Союз.
Radio City 100,9 66 50. Reszty nie trzeba.